Uwielbiam zapach świeżego prania. Wiatr, słońce, wakacje gdzieś na wsi i zapach świeżej pościeli suszonej na sznurach. Dziś pokażę Wam suszarkę ogrodową Linomatic 600 Deluxe, urządzenie na miarę XXI wieku. Na początek pokażę Wam, jak się ją montuje. Suszarka posiada specjalny uchwyt, który za pomocą pręta wkręca się w ziemię. I nie potrzeba do tego żadnej specjalnej siły. Można na niej wysuszyć pranie z 6 pralek. Wyposażona jest w chowające się linki, dzięki czemu zawsze pozostają czyste i nie brudzą prania. Suszarka Linomatic 600 Deluxe jest bardzo prosta w użyciu. Posiada dwa systemy: Easy Lift i Easy Close. Czyli tak naprawdę chodzi o to, że łatwo się rozkłada i składa. Suszarka jest obrotowa, to znaczy, że podczas suszenia możecie ją obracać, przyspieszając suszenie. Jeśli tak jak ja macie problem ze znikającymi podczas prania skarpetkami, to ten praktyczny uchwyt rozwiąże Wasze problemy raz na zawsze. Można na nim wysuszyć jednocześnie 38 skarpetek. Posiada wieszaki na zatrzaski, dzięki czemu nie spadną nawet podczas wiatru.